I ruszyły. Adalen ruszył jako ostatni, ale z niewielką stratą. Przed nim galopuje Petit, a poprowadził Kibu. Kibu, ale już Coming Through wyszedł na pierwsze miejsce. Do celownika jeszcze konie mają jakieś 2000 metrów. Odważnie Coming Through na pierwszym miejscu, na drugim galopuje Kibu, tam przesunął się Gryfon na miejsce trzecie, jest tam klacz Kolonel, jest idący lekko w ręku Petit, przesunął się Adalen, na ostatnie miejsce spadł Anator. Konie mają do pokonania jeszcze jakieś 1700 metrów. No i lekko na pierwszym miejscu Coming Through. On dyktuje tempo, 1600 metrów do celownika, próbuje ucieczki, goni go Gryfon, goni go Kibu i tam się ruszył Adalen. Kilka koni tam jest w stawce, za stawką 2-3 długości Anator. Mają do pokonania jeszcze jakieś 1400 metrów, troszeczkę mniej. No i cały czas podkręca tempo Coming Through. Na drugim miejscu Gryfon, przesunął się Adalen do przodu. Jest tam także Kolonel i ciągle za stawką Anator. Tutaj nie może się zbliżyć do koni. Przedostatni Petit. Za chwilę wejście w zakręt, tak jest, konie już są na łuku i Coming Through trzyma kanat na pierwszej pozycji. Goni go Gryfon, goni go tutaj przy wewnętrznej Kibu. Jest tam również Kolonel. No i Anator doszedł do stawki, tam lekko galopuje, ale z tyłu Petit czai się na finisz. Przed wyjściem na prostą w posyle Coming Through. Już zaczyna być w mocnym posyle, zbliżyła się do niego zdecydowanie Kolonel. I wyjście na prostą. Coming Through próbuje ucieczki. Kolonel tutaj próbuje finiszować z pola, ale nie daje rady. Coming Through ucieka i ma przewagę do celownika jednak jeszcze 400 metrów, ale tutaj Wałach dobrze galopuje. Jednak konie finiszujące polem się do niego zbliżają. Jest tam Gryfon. Coming Through, Gryfon. I zbliża się jeszcze tam finiszujący Anator. Do celownika jeszcze 100 metrów. Gryfon atakuje Coming Through, ale nie da rady. Coming Through wygra ten wyścig. Drugi będzie Gryfon, trzeci Petit, na czwartym miejscu Anator, a ostatnia Kolonel.